W Tobie jest światło, każdy mrok rozjaśni. W Tobie jest życie, ono śmierć zwycięża. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas. Ufam Tobie, miłosierny Jezu, wybaw nas. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsze Serce Jezusowe, ofiaruję Ci moją wolę, żebyś ją wzmocnił, mój rozum, abyś go oświecał, moją pamięć, abyś ją napełnił swą obecnością, moje pragnienia i skłonności, abyś je oczyścił. Ofiaruję Ci moje zamiary, abyś nimi kierował, moje trudy i prace, żebyś je błogosławił. Wszystkie moje uczynki i myśli, żebyś je uświęcił. Niech do Twojego Najświętszego Serca należy wszystko to, czym jestem i co posiadam. Twoja miłość jest całą moją nadzieją i ufnością. Wysłuchaj mnie i nie dopuść, abym się kiedykolwiek z Tobą rozłączył. Amen. Wywyższać chcemy, Panie, imię Twe i chcemy Ci dziękować za Twą łaskę w naszym życiu. W Tobie, Panie, pokładamy ufność swą.
Jedynie Tyś wszechmocnym Bogiem, tu na ziemi i na niebiosach. Jedynie Tyś wszechmocnym Bogiem, tu na ziemi i na niebiosach. Wywyższać chcemy, Panie, imię Twe i chcemy Ci dziękować. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, przyjdź i pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Panie, przebacz nam. Ojcze, zapomnij nam. Zapomnij nam nasze winy, przywołaj, kiedy błądzimy. Ojcze, zapomnij nam. Panie, przyjmij nas. Ojcze, przygarnij nas. I w swej ojcowskiej miłości ku naszej schyl się słabości. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia.